Oto panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel, co się wykłada Bóg z nami.
I porodziła syna swego pierworodnego, i owinęła go w pieluszki, i położyła go w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
A byli w tej krainie pasterze w polu, czuwający i trzymający nocną strażę nad stadem swoim.
A anioł, I anioł pański stanął przy nich, a chwała pańska zewsząd ich oświeciła. I ogarnęła ich bojaźń wielka. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką, której będzie udziałem wszystkiego, która będzie udziałem wszystkiego ludu. Gdyż dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan, w mieście Dawidowym.
A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlątko, owinięte w pieluszki i położone w żłobie.
I zaraz za aniołem zjawiło się mnóstwo wojsk niebieskich, chwalących Boga i mówiących:
Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których ma upodobanie.
A gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze rzekli jedni do drugich: Pójdźmy zaraz do Betlejem i oglądajmy to, co się stało i co nam objawił Pan.
I spiesząc się przyszli, znaleźli Marię i Jezusa oraz e, niemowlątko leżące w żłobie.
Czyli do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ogromnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na A pokój na ziemi.
Albowiem dziecię urodziło się nam, syn jest nam dany, i spocznie władza na jego ramieniu. I nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju.
Skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest Stwórcą wszystkich nas. Światłem swym oświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jak Stwórcą wszystkich nas. Rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, alleluja,